Zaczynamy opowieść. Był piękny dzień, więc tato... No lekka przewaga, więc karniaczek się należy. Malutki, powiedzmy, że malutki. Dla Azorków będzie malutki. Czytam dalej. Postanowił zabrać dzieci do zoo. Powiedzmy, że karniaczki będziemy pić... O, prawie równocześnie, proszę bardzo. Karniaczki będziemy y, pić tylko jak będzie pojedyncza osoba, dobrze? Brakłoby wódki. By mogły zobaczyć słonia. Dzieci zapiszczały radośnie. Tato poszedł więc do mamy, żeby obwieścić tę wiadomość. Dzieci bardzo się ucieszyły, a najbardziej córka. Synek powiedział. No tutaj chyba się należy karniaczek. Więc wiadomo, kto powiedział. Zabierzmy też Azora. A Azor? Jak to? Azor? Jak przystało na psa? Zamerdał radośnie ogonem. Proszę pokazać. Synek i córka bardzo chcieli iść do zoo. A para młoda liczy to wszystko. Tak bardzo proszę, poprawcie sobie te krzesła, bo za chwileczkę na, war, na warze wylądujecie. Rodzice przygotowali się do wyjazdu, a Azor? Jak to Azor? Biega, biegał między nogami całej rodziny. Pogoda dopisywała. Córeczka postanowiła zabrać na spacer Azorka przed wyjściem do zoo.
Ale synek ubiegł córeczkę i Azor. Jak to Azor? Już dawno był na dworze. W końcu późnym popołudniem cała ro... Na znieczulenie. Gotowi? Głowa rodziny stał tam, gdzie stał. Tak, to był piękny dzień dla wszystkich. Dla mamy, dla taty, dla synusia, dla córeczki i Azora. Wielkie, ogromne brawa dla tych dziesięciu osób, które chyba przez dziesięć minut przynajmniej będą mogły mieć przerwę. A teraz werdykt pary młodej. Z kim, do którego stolika pójdą się napić, kto wygrał?